Dekarbonizacja nie tyle jest wyborem, jest koniecznością, zwłaszcza po tym, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie. I my, Polacy, wiedzieliśmy to od dawna, że węglowodory trzeba jak najszybciej się od nich uniezależniać, zwłaszcza te, które musimy importować. Europa także to dostrzegła i wiemy, że wydaje się, że od wodoru też nie ma ucieczki, dlatego że wodór jest takim pięknym rozwiązaniem zamknięcia energii w czasie i miejscu i w różnych sektorach. Doliny wodorowe mają być rozwiązaniem, które pozwoli ten rynek, który obecnie jest bardzo wymagający i kapitałochłonny, to znaczy bardzo wiele rentowności, bardzo wiele zysku, który każda inwestycja musi mieć na swoim horyzoncie, no nie jesteśmy w stanie zrealizować. Dlatego też doliny wodorowe, będąc takim pomysłem publiczno-prywatnego pójścia pod rękę wspólnie w zakresie inwestycji, mają rozwiązać największe wyzwania dla poszczególnych regionów, tam gdzie mamy zaplecze kadrowe, ekspertów, tam gdzie mamy także aglomeracje miejskie, które mają określone potrzeby związane z wodorem. No i jeszcze jest jeden wątek kluczowy, żebyśmy ten biznes, gospodarkę wodorową zbudowali przy użyciu polskiej myśli technologicznej, tam gdzie jesteśmy w stanie mieć tą premię za zapóźnienie lub być pierwszymi, którzy będą w stanie wdrażać te rozwiązania tu w Polsce. Rzeczywiście ostatnie lata pokazały, że nasza kadra akademicka ma ogromne sukcesy na tym polu, więc trzeba byłoby połączyć te wszystkie kropki, połączyć dofinansowania B plus R od jednego do piątego poziomu technologicznej rozwiązania dla bardzo wielu projektów i produktów, które powstają w laboratoriach, a następnie przejść najtrudniejszy etap skalowania, sprawdzenia to, czy w procedurze takiej masowej, produkcji masowej jesteśmy w stanie to wykorzystać, no i na końcu mieć swojego odbiorcę. Te rzeczy powinniśmy jako instytucje rozwoju, od Agencji Rozwoju Przemysłu, przez Bank Gospodarstwa Krajowego, Polski Fundusz Rozwoju oraz KUKE, powinniśmy rzeczywiście pomóc razem z prywatnym kapitałem pod rękę w najbliższych 2, 3 latach na pewno zdefiniować, określić i żebyśmy mogli zdążyć w określonych terminach i żeby nasze powietrze było coraz czystsze. No i ta nasza przyszłość, żeby się składała nie tylko z miedzi, ale także i z wodoru i z różnych innych pierwiastków, które pozwolą nam się uniezależnić też od importu węglowodorów.